To wyszło. By, czy byłem kiedyś na żużlu? Moja przygoda z żużlem jest smutna i obrażą się na mnie ludzie, którzy lubią żużel. Także, także może nie będę opowiadał. <laughs> Sadgę? No bo nie, bo ludzie się... Ja wiem, że jest dużo fanów w żużlu, no. W sensie nie wiem, czy u mnie na streamie jest dużo fanów w żużlu, ale ogólnie... Yy, no jest tak, że... No, że kumpel kiedyś mnie wziął na żużel, nie? No i powiedziałem, w sumie nigdy nie byłem. A on mówi, stary, to jest tak zajebisty sport, w ogóle się tak wkręcisz. A mówię, no dobra, nie? Git, nie? No i pojechaliśmy na ten żużel. No i tak patrzę, stadion, ludzie, w jakieś tam, wiecie, piwerka i tak dalej. Mówię, kurde, fajny klimat, nie? Siadam na tych trybunach, siedzimy razem, tam sobie powiedzieliśmy po browarku. Przyjechaliśmy akurat wtedy Uberem, chyba, czy taksówką, już nie pamiętam. A nie, yy, jego kolega nas podwiózł, który gdzieś potem jechał do pracy i nas podrzucił, miał nas odebrać po wszystkim. Yy, no i tak sobie siedzimy. No i on mówi, stary, w ogóle dzisiaj się ściga ten, ten i ten, ten jakiś jest pretendentem do czegoś tutaj. A ja mówię, no git, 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 fajnie, próbuję się wczuć, nie? No i on mówi, stary, zobacz na tego w czerwonej kurtce, w czerwonych ochraniaczach. Ja mówię, no, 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 on, to jest tam Krzysztof jakiś, w ogóle on jest totalnym kocurem, w zeszłym roku zajął jakieś tam trzecie miejsce na mistrzostwa. A ja mówię, no, kozak, kozak, kozak. Nie, no i próbuję się wczuć w to, nie? Kompletnie tego nie czuję, ale próbuję się wczuć, nie? I on mówi, pa, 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 będą startować, będą startować, nie? No i w pewnym momencie jest takie... I ja tak... I ruszyli, nie? I tak jeżdżą. Tak mija jedno kółko, drugie kółko, Trze- ja tak się pytam, stary, ile takich kółek? No, z dwadzieścia będą jechać. Ja mówię, aha, aha. No i tak trzecie kółko. No po piątym kółku ktoś kogoś wyprzedził. I on mówi, o stary, pa, pa, pa! Michał prześcignął Krzysia! A ja mówię, no, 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 no. No i tak szóste kółko. No nie dwadzieścia, no tam nie wiem, no chyba z cztery jechali, czy z sześć, no. I tam mniej więcej po piątym kółku tak, piąte kółko. Piąte... On mówi, pa, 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 ostatnia prosta! Nic kompletnie się nie zmieniło. Kolejne kółko, zajechali na metę, on tak, ja pierdzielę, stary! A mówię, ty, Michał, bo to... Michał ma na imię ten kolega. Mówię, Michał, bo to... Oni w sumie skończyli na, z takich samych pozycji, jak wystartowali. On mówi, no nie, przecież Krzysiek ścignął Michała! A ja mówię, a, no nie, nie, no tak, tak. No i usiadłem cztery, moż, możliwe, że cztery, moż, możliwe, że cztery, no. Ja już nawet nie liczę, no nie wiem, nie, nie patrzyłem na te ten, no ale moż, możliwe, że cztery kółka. Albo to, a nie, al, albo nie wiem, czy pierwsze dłuższego nie jechali, bo pierwszy to był, nie wiem, czy to nie był taki pokazowy jakiś, bo to był festiwal czegoś tam. Więc wydaje mi się, że później jechali cztery, a pierwsze było dłuższe. Może to nie było faktycznie dwadzieścia, tylko, tylko, yy, tylko więcej, więcej na pewno było niż cztery. Może to było pokazowe, no ale już nie pamiętam. Yy, no i tak usiadłem jeszcze na jednym. Dokładnie to samo się działo. I ja powiedziałem, Michał, z całym szacunkiem do ciebie, No nie dla mnie, nie dla mnie, dzięki. No i on powiedział, nie no stary, przekonasz się. No i posiedziałem jeszcze tak z, z dwa wyścigi, trzy. Powiedziałem, Michał, dzięki, nie no, ja wezmę sobie piwo i będę sobie siedział i pił piwo. No i dosiedziałem do końca i, i w sumie nigdy więcej nie pojechałem na żużel. Ale, ale jakby ktoś lubi, nie ma problemu. To samo Formuła jeden. Formuła jeden też mnie nie jara. Też, z, dla mnie ja potrzebuję sportu, gdzie się dużo dzieje. Dużo dzieje, no. Co udało się?
Lemonek wpłacił pięć złotych.
Czemu easy?
Ja złożyłem wniosek na R P i miałabym być D J, która stworzyłaby dyskotekę z pomocą administracji jak.
Aha, <laughs> widzisz mnie.